Cześć, witajcie wszyscy!
Cześć!
Jesteśmy, dawno nie było odcinka, bardzo dawno, ja mam siekierę. O, ja ze świeczką w ręce. Stoimy pod głową Picza, jesteśmy na nowej starożytnej. Tamten sezon jest zakończony. Może czy...
Jej, ja się pojawiłem się ja.
Jest Mister Viperek, specjal na 40 lajków na Facebooku.
Jest, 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 jest!
Mister Viperek, jesteśmy Steve'olami.
Juhu!
Tak nie może być.
Jesteśmy Steve'olami, nie wiem dlaczego. Ale co tam?
Jakieś lagi. No dobra.
No to idziemy gdzie?
F5 mam nacisnąć, nie F9. Kiedyś próbowałem nagrać chyba z 15 razy.
Nie wiem.
Gdzie ty idziesz? Dynie.
I próbuję zrobić z Verteza żółwia, ale mi się chyba nie uda. Dobra, to co robimy?
To idziemy zbierać drewno. A domek pokażemy wam później. Oczywiście to była wspólna współpraca. Ciekawe, czy wiesz, jak się dostać na drewno, na surowcową.
Oj, nie mam pojęcia. Mapa survivalowa.
Surowcowa tam pisze.
Dupa, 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 dupa.
Popatrz do tej dziury na shifcie. Żebyś nie spadł.
Co?
Popatrz tam do tej dziury tam na dół na shifcie, żebyś nie spadł.
Mogę tam skoczyć?
Uuuu.
Skaczem.
<laughs> Okej,
Okej. Strollowałeś mnie.
idziemy na sawannę. Idziemy na sawannę. Au. Ej, zimno tutaj.
Jakoś tu drzew nie widzę. Nie widzę tutaj drzew.
Idziemy tam dalej.
Gdzie? Gdzie?
A czekaj, miałem ci jeszcze dać siekierkę jedną.
O, po co mi? Mam 3.
No, bo musimy tego drewna nazbierać z 5 staków. Samego drewna, nie desek. Ej, wiesz co? Ostatnio tu jeszcze był teren i tu była sawanna. Gdzie to wszystko jest? <laughs> Ja pierniczę.
Nie!
Aha, to nie w tą stronę. Dobra. <laughs>
Aha, okej.
To nie musimy iść za spawn.
Gra.
Zachęcam wszystkich, żeby wbijali do ten serwer.
Ja też.
<laughs> Najpierw musicie zalogować się. Najpierw musicie wejść na stronę internetową starożytnakraina.pl. Tam zapłacić SMS-em. I ja muszę zjeść chleb. I dopiero będziecie mogli grać. Musicie tam podać swój nick i tam.
Jesteś? O, jak Herobrine się pojawiasz.
Pojawiam się i znikam, jak murzyn na pasach. <laughs> Hehehe.
<laughs> Co masz ciekawego do powiedzenia?
A nic, zima do mnie przyszła.
No do mnie też, a piszcie, ile u was śniegu. Owca! Nie chcę owcy. Ej, wiesz co? Jesteśmy na biomie sawanna. Ale to jest najgorsze, ja nie włączyłem se ten pola widzenia, tylko cały ekran widać.
Ja się tu zaprzyjaźniam z krówką. Ty tam zbieraj drewno.
Widzę drzewo, ale bez pnia. Gdzie ty masz tą krówkę?
Tu. Ona już jest moja.
Oswoiłeś ją?
Nie, ale już się za nią zająłem.
Ha. Napisz na czacie, że ta krowa jest moja. <laughs> Ej, jesteśmy na sawannie i tu powinno być pełno drzew. A! Kiedyś tak prawie do lawy wpadłem. Edek. Uważaj na Edka. Idź do...
Panie Dany, gdzieś pan jest.
A, oczywiście ja też mam nazwę zmienioną. Zapomniałem. Tutaj, z tyłu, odwróć się. Odwróć się. O, widzisz mnie?
Tu coś mi tu lata.
Tu z przodu.
Gdzie? Gdzie?
Tu, nie tu, tu. Dobrze, źle, źle idziesz. O, dobrze idziesz, dobrze idziesz. Wyjdź na tą górkę.
No to do krówki idę.
O Boże. Już 4 minuty, a my nie zebraliśmy ani jednego drzewa.
Ta krówka, nie wiem, coś jej z tyłeczka wylatuje.
Co?
Nie wiem, zobacz sobie. Ta króweczka czymś, no tam kurka jakby.
O Boże. Ognisty bąk.
<laughs> Kier.
<laughs> Widzę drzewo. Musimy przepłynąć przez tą jakże wielką rzekę.
Nie umiem pływać.
To przejdź po dnie.
Aha, dobrze. Wyszłem.
Uważaj na...
Enderman!
Uważaj. Nie, <laughs> nie idź tam.
Enderman!
Nie idź tam. Nie idź tam.
Enderman!
Nie, proszę cię. On nas tu zabije.
Zniknął.
Już cię zauważył.
Ale
Patrz, ile tu było drzewa.
dam mu kwiatuszka. Będę dla niego miły.
Patrz, jak się tepa.
To nie jest Max. Endermanie. Lubię Enderman. Tu jest.
O,
Masz. Dam ci kwiatuszka.
creeper.
Zniknął.
Wystraszył się. Chodź tu, mamy pierwsze drzewo.
Sikiera w ruch.
To jest moje drzewo.
Takie to jakby takie czerwone.
No o to chodzi. To przecież nie pamiętasz, z czego budowaliśmy dom?
Nie wiem, ty zbierałeś surowce.
Nie pamiętasz, jakie surowce zebrałem?
Mhm.
Tu mamy dużo drzewa. Gdzie ty idziesz? O dobra.
Zbieram drzewo. Drewno, drzewo.
Tak mniej więcej skończymy odcinek, jak będzie 16 staków. Nie desek.
Dobrze.
Mam sadzonki tych drzew przed domem. Znaczy, w domu mam prawie stak sadzonek. To będzie można je sprzedać później w sklepie. Jak otworzą łaskawie. Planujemy też zrobić nową serię Skydena, nie?
No oczywiście, oczywiście. Ogólnie mój kanał ruszy, jak sobie zrobię formacik kompa i zakupię Actiona, którego jeszcze nie mam.
Demówce nagrywaj.
<laughs>
<laughs> Ale laguje mnie tak dziwnie. O. Ogólnie zmieniłem tło, jak zauważyłeś. Mam nadzieję, że zauważyłeś.
No. No. Nie zauważyłem.
Cicho, nie na odcinku.
A to było do widzów, nie do ciebie.
Ogólnie wkurzyłeś mnie.
<laughs>
Fuck forever. A nie, fuck to znaczy, że to jest taka dziwna rzecz, nieważne. A zresztą, a nic nie było. Nie było tematu, nie słyszeliście tego.
To się wytnie.
<laughs> Ja będę miał czas wycinać.
<laughs>
Ile masz już drzewa?
44.
Już? Ja dopiero 28. Czym zbierasz?
Sikierką. A czym?
Serio? Jaką?
Żelazną.
A, no to się... No to ja też. <laughs>
A dla Szango nie.
Ciekawe, ile by drzewa nazbierał, jakby tak chciało się wykorzystać 5 diamentowych siekier. <laughs>
Można byłoby spróbować.
Przyszedł mi do głowy pomysł, żeby zrobić serię, znaczy nie serię, taki odcinek w bardzo szybkim tempie, skopać cały end. Bo to jest możliwe. Już okrążyłem end dookoła. No, tylko właśnie trzeba go... Ale nie wiem, kto by się takiemu wyzwaniu. Najgorsze są wieże obsydianowe.
No.
Chyba że zrobiłby to na takim, wiesz, taki... No, jak naciśniesz E i naciśniesz O, to jest taka tablica, nie? I tam w ulubionych możesz sobie na przykład kill off tak zenchantować, że obsydian kopie jak w kreatywie, a jesteś w survivalu. To moglibyśmy zliczyć, ile wyjdzie surowców. Ej, gdzie jesteś?
Mhm. Nie wiem, skopuję gdzieś tutaj drzewo.
Ale ktoś wysoko zrobił most. Ej, wiesz co, mam pomysł. Jesteśmy ekologiczni. O, ile tam drzewek. Jesteśmy ekologiczni i zasiejemy z powrotem sawannę.
Mam 5 sadzonek.
Ja mam też 5. <laughs> Mamy 10 już i w domu 2 staki prawie. Dawno nie było odcinka. Już mówiłem chyba, nie?
No. Powtarzasz się, to niedobrze.
Zły znak.
Zły znak.
Na starość już. Stare lata idą. Skleroza. <laughs> Sorry. Jestem na wzgórzu. Jak chcesz chodzić po kopalni, to na pewno nie sam. Bo tu nie jest poziom normal.
Dlaczego?
Zobaczysz, jak noc przyjdzie. <laughs> O, widzę cię.
Poziom hard.
Nie, hardcore chyba nie. Noc idzie, to zacznie się dziać, człowieku. Idziesz i normalnie na twoich oczach się spawni zombiak. Albo szkielet.
To jak Herobrine.
Mhm.
Dobra, ile już masz drewna?
Ja?
No.
2,5 staka.
Uuu.
I mamy dopiero 12 minut odcinka. A i odnośnie intro trochę przerobiłem.
Ham, ham, ham. Ham, ham.
Zmieniłem nazwę w intrze.
Ham, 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 ham.
Odnośnie jeszcze jest tu. Jeszcze jest czysto. Ile z tego drewna zebrałeś? Tu nic nie ma już.
To nie wiem, to wracamy się do domu?
Nie. A przynajmniej i...
Nie, to będzie takie na zakończenie oczywiście.
No. Zastanawiam się, jak odcinek nazwać.
To będzie taka tajemnica dla naszych widzów.
<laughs> 25 widzów to też nie jest mało. Kogo ja oszukuję?
<laughs> Dlatego wiecie, możecie wbijać, subskrybować,
O, tam widzę. I no. Komentować.
komentować, żeby nam się przyjemniej grało.
Łapać w górę. O, snajper. Au. Moje sneakersy. Sniper, snajper. Sniper Elite V2. Wiesz, po czym poznać biom sawanny?
Po tych drzewach dziwnych.
Trawa jest taka trochę sraczkowata. Gdzie ty jest? Gdzie jesteś?
Nie wiem, skoczyłem z tej góry.
Aha. O, widzę twój nick. Lawa.
Skacz do lawy. Teraz wszyscy wpiszą komentarze. Dany, skacz do lawy.
<laughs> Tam na górze jest drzewo. Ej, tu jest piramida przypadkiem?
Nie wiem.
No bo tak mi trochę... Tak trochę głęboko jest tym kamieniem. Masz kilof? Ja mam kilof.
Nie mam.
Nie, to jest po prostu góra.
Nie wyjdę.
Moje drzewo.
Zostaw. Powiedziałem zostaw.
Ale mi laguje. Kopię i to drzewo się pojawia z powrotem.
Spadnij, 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 spadnij!
<laughs> Sam ze spadaj.
Dobra. I believe I can fly.
O, widzę drzewo, widzę drzewo.
2,5 serduszka.
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Skoczyłem.
<laughs> Ja. Ja też skoczę.
Skok. Chwały, śmierć.
Ja też skoczę.
Będę cię łapał.
<laughs> Dobra. <laughs> Nie rób tego.
<laughs>
A zjem jeszcze chlebka, żeby trochę ten, mieć szybszy sprint. I uwaga, skoki synchroniczne do wody. Patrz, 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 Viperek. A może nie? <laughs> Źle kopiesz, źle kopiesz. O dwie kratki dalej. <laughs>
Skacz, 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 skacz.
Jeszcze raz, jeszcze raz, czekaj, muszę się przygotować. Psychicznie. Brakuje mi psychologa.
Rampage, rampage.
Zamknę oczy i biegnę. Naprawdę, zamknąłem oczy. Zamknąłem oczy, nie wiem, gdzie jestem, biegnę.
A, jeszcze trochę.
Głęboko, głęboko, głęboko.
Łap drewno, łap drewno, łap drewno.
Wiesz co? Nie mieliśmy kopać tego drewna.
Ja kopię, ty łapiesz drewno. Ale i miałem tylko tyle, ile tam posadziłem, bo nie miałem już dirta.
Tam jeszcze widzę drewno, patrz.
Hop, siup, hop, siup, hop, siup.
Ech, nie masz szans.
Chodź tu, chodź tu.
Tu jest koń! Ja ogólnie mam dwie diamentowe zbroje na konia.
Ja chcę konia. Ja chcę konia.
A masz siodełko?
Nie. Miałem.
Chodź tu.
Kto pierwszy?
Na rodeo. Rodeo, rodeo. Rodeo, rodeo, rodeo. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam jest. Rodeo, rodeo, rodeo. Spadaj z konia.
Farciarz.
Ahaha. Teraz mi daj siodło.
A! Spadłem! Patrz, jaki troll!
Cześć.
No i jak teraz wyjdziemy stąd? <laughs> Skoczył.
Au. <laughs> No to ile mamy minut odcineczka?
Co tam jest? 19.
To co? Pokazujemy nasz domek ludziom?
Ile masz drewna?
Żeby nie... Mam 2,5 staka.
Co tam na dole jest?
Węgiel widzę. Widzę, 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 co jeszcze tu widzę.
Ale węgiel się przyda.
To nie mam siekiery.
Tam stoi crafting, czy mi się... Stoi tam crafting?
Nie mam siekiery.
Crafting tam jest?
Dobrze. Co? Lawę widzę. Lawę widzę.
Może być jakaś fajna kopalnia, czekaj. To najwyżej trochę poucinamy tego odcinka.
Ale widzę żelazo za to.
Ej, stań tutaj, stań tutaj. Nad dziurą.
Czekaj, robię.
To masz stół rzemieślnicy? O, ale jest full tam. Zrób dwa.
Zrobiłem jeden.
Zrób dwa kilofy. Zrób jeszcze jeden. Kamienny.
Czekaj, jeszcze nie. A ja bruku mam.
O kurde, kanion! A, już przeszukany.
Chodź tu, bo ja bruku nie mam.
To jest kobel. Już ci wyrzucę. Wrzucę ci pod nogi. Kurczę, nie udało się. Kurde.
Patyków mi zabrakło.
Ja też mam patyki. Miałem patyki.
Dobra, już mam. Uratowałem się.
Żelazo.
Czekaj, muszę skopać bruk.
Po co?
Bo nie mam.
Łap. Za tobą.
Dobrze.
<laughs> Troll.
Poskopię żelazo.
Trollolololololol.
Dawaj mi.
Ja mam prawie dwa staki tego drewna. Mało.
A chickman get.
Mr. Viperek, just achievement, ulepszenie. Yeah.
Ale żelazo.
Ile tu żelaza? Chodź tutaj. Masz ten kill off?
Czekaj, ja tutaj skopuję. Mam, ale mam dużo tu żelaza.
To oddaj mi kill off. Oddaj kill off.
One minute.
Oddaj kill off.
Ma.
Moi kopałeś nim, użyty, ja nie chcę używanego. Płaciłem za nowy. Płaciłem za nowy. A! Jak mnie zlagowało! Prawie spadłem do tego kanionu. Sorry za moje epickie, skrzypiące krzesło. Kurczę, że ja nie zrobiłem więcej żelaznych kilofów. Schodzisz w dół?
Nie, tu miałem ten. Żelazo.
Ej, ale trzeba będzie trochę wyciąć, już jest 20 minut. Ty, to może zakończmy w tym momencie odcinek i zróbmy drugi.
Ale my jeszcze domu nie pokazali.
<laughs>
Ale obiecaliśmy widzom, że zrobimy domek. Pokażemy im.
Ale to w następnym odcinku, który się pojawi gdzieś tak może pojutrze? W piątek, okej?
No.
To chodź tutaj, staniemy elegancko pod ścianą. F5. Masz pelerynkę, ja nie mam.
A ja jestem Steve'em.
Ja też.
I ty też.
Dobra, no to komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Jakieś dwa słowa.
No to tak. Suby, lajki, kciuki.
Ja.
Nie wiem co jeszcze. Komentarze. No i cześć.
Głównie suby. Ja. Dobra. Pa, pa.
Polajkujcie danego na Facebooku, żebyście byli na bieżąco.
Dobra, no to cześć.